Hejka widzowie, dzisiaj jesteśmy w Żużel Tampere Tai Woffinden, bieg czwarty, numer startowy sto osiem, jego rywalami Troy Batchelor, Greg Hancock, Jarosław Hampel. Bieg czwarty w kasku czerwonym Tai Woffinden. Zobaczymy, czy wygra dzisiejsze Grand Prix Speedway dwa tysiące piętnaście. E, oczywiście nie słyszę gry, bo mam e, ściszoną na maksa. E, ale już Grega Hancocka wyprzedziłem, Jarosława Hampela również. Wow, no i się zabieram za Troya Batchelora. Troszeczkę mnie nosi na prawą stronę, tak przed chwilą skręciłem. No, Troy Batchelor wyprzedzony, ale zjechałem z toru, no ja nie mogę. W biegu czwarty wygrał Greg Hancock, drugi Troy Batchelor, trzeci Jarosław Hampel. Tai Woffinden numer startowy sto osiem, wykluczony, twój najlepszy czas pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć setne. No niestety yy, bieg czwarty dla Taia Woffindena nie był za dobry. Tutaj miejsce szesnaste, przedostatni, wykluczony jestem, no niestety, zjechałem z toru. No ale no trudno, nic na to nie poradzę. Teraz wyścig siódmy, jego rywalami są Nicki Pedersen, Matej Żagar, Jason Doyle, bieg siódmy. Mam nadzieję, że tym razem Tai Woffinden wygra. Nicki Pedersen na torze pierwszym w kasku czerwonym, Żagar w torze trzecim w kasku białym i Doyle na torze czwartym w kasku żółtym. No ja mówię, mam utrudnienie, że jeszcze nie słyszę gry, to jest długi to, to, tor w Tampere w Finlandii. Nicki Pedersen wyprzedzony oczywiście. W sumie mogłoby na być nawet trzeci, byle Pedersen był czwarty. No ale nie no, pasuje Doyle'a wyprzedzić. Więc Doyle'u narka po wewnętrznej. Dobra, no do Żagara będzie może ciężko. Co najmniej dwa punkty chciałbym zdobyć. O, widziałem dwie minuty dwadzieścia dwie sekundy filmu. Dobra, ale Żagara też wyprzedziłem, więc Tai Woffinden pierwszy. Na prowadzeniu Tai Woffinden, za nim Matej Żagar, trzeci Jason Doyle i czwarty w kasku czerwonym z toru pierwszego Nicki Pedersen w biegu siódmym. Ostatnie okrążenie. No i Tai Woffinden wygrywa w biegu siódmym. Jason Doyle wyprzedza Mateja Żagara, no i się tak zamieniają. Zobaczymy, kto w końcu wyjdzie na drugą pozycję, ale chyba Jason Doyle. No i cza-, czas Tai Woffindena to sześćdziesiąt przecinek pięćdziesiąt dwie setne.
Nicki Pedersen na ostatnim miejscu, drugi Jason Doyle, trzeci Matej Żagar. Ale ważne, że y, Tai Woffinden wygrał chociaż jeden swój bieg. Y, dobra, teraz wyścig numer y, dziesiąty chyba. Tak, dziesiąty. Jego rywalami Krzysztof Kasprzak, Polska, Maciej Janowski, Polska, Tai Woffinden, Wielka Brytania, Niels Christian Iversen, Dania. Okej, okay, bieg dziesiąty na torze trzecim, kasku białym. No jedziemy. Wyścig dziesiąty, może kolejna trójka. I start. Ło, myślałem, że zrobię taśmę, bo nie byłem pewny. Ale dobra, to start rewelacyjny, mimo że mam grę ściszoną. Na prowadzeniu Tai Woffinden, za nim Maciej Janowski, trzeci Niels Christian Iversen i czwarty Krzysztof Kasprzak. Dobra. No, z tego trzeciego toru wystrzeliłem jak e, no, rakieta, torpeda. E, się nie spodziewałem z czego, z tego, że z wyciszoną grą o Janowski, e, to tam nie próbuj Woffindena wyprzedzić, bo tu ma numer sto osiem wygrać Tai Woffinden w Tampere, Finlandii. Proszę. Dobra, Janowski próbował wyprzedzić, ale jednocześnie wygrywa Tai Woffinden. Weszła mama mi do pokoju. Ech, Tai Woffinden wygrywa, czas pięćdziesiąt osiem przecinek siedemdziesiąt sześć setne. Janowski próbował, ale nic z tego. Mm, nara, wyścig szesnasty. Yy, jego rywalami są Adrian Johnson, Chris Holder, Dzika Karta i Tai Woffinden. Więc jedziemy w wyścig szesnasty. Yy, w, w, na torze czwartym, w kasku żółtym. Wielka Brytania na razie ma chyba trzy trójki. Jedno wykluczenie niestety. O, teraz start przespałem. Nie wiem, jakim cudem ja to przedtem tak wystartowałem dobrze, ale to dobra. Dobra, już Holdera wyprzedziłem, Dziką Kartę również. Andreasa Jonssona numer sto również. Dobra, okej, już jestem na prowadzeniu. Mm. Na prowadzeniu Tai Woffinden drugi, Dzika Karta trzeci.
No, dzika karta też próbuje, tak, Janowski. Ale ja tu blokuję po zewnętrznej. Widać, że zewnętrzna chodzi tutaj w Tampere. O ile dobrze mówię, bo nie ogarniam, która jest zewnętrzna, czy ta o ta strona, czy tamta przy bandzie jest zewnętrzna, czy wewnętrzna. Musi mi widz napisać, czy wewnętrzna to jest przy bandzie, czy zewnętrzna to jest przy trawie, bo nigdy nie wiem. A chodzę na żużel w Rzeszowie, to sam nie wiem. Ostatnie okrążenie na prowadzeniu Tai Woffinden, drugi Chris Holder, trzecia, trzeci dzika karta i ostatni Adrian Jonsson, wejście w ostatni łuk Holder. No, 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 nie próbuj. Czas sześćdziesiąt przecinek siedemdziesiąt cztery setne. Wszyscy próbują mnie wyprzedzić, ale nic z tego. Jadę bieg po biegu, nie ma przerwy, żeby nie tracić czasu. Wyścig siedemnasty, jego rywalami są Thomas Jonasson, Chris Harris i Mikael Jepsen Jensen. Dobra. Wyścig siedemnasty. Znowu w kasku białym. Dobra, okej. Więc jedziemy, zobaczymy, czy tym razem znowu wystrzelę jak rakieta z tego trzeciego toru. No tym razem, no niestety nie. O, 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 ale upadek zaliczył Chris Harris. Zaraz zobaczymy to na, powtór na powtórce. Podejrzewam, że mm, Jonasson do tego spowodował. No tak, Jon, nie. Znaczy Harris się zakładał na Jonassona. Jonasson moim zdaniem powinien dostać ostrzeżenie. No ale dobra. Tutaj takich rzeczy niestety nie ma. Ani karetek, ani czerwonych kartek, ani wirażowych nie ma. Nie wiem czemu. Byłoby troszeczkę ciekawiej, no ale trudno. Powtórka biegu siedemnastego w trzyosobowym składzie na prowadzeniu Jonasson, drugi Jensen, trzeci Woffinden, ale Woffinden się nie poda, Jensena wyprze... nie wyprzedzi. <laughs> pięćdziesiąt dwa i trzydzieści, sto osiem, ale już się między dwójkę, no dobra, między jedynkę wcisnął. Jensena wyprzedził teraz Jonassona na drugim okrążeniu, wyprzedził bez problemu Tai Woffinden, czas czternaście przecinek siedemdziesiąt, taki czas okrążenia trzeciego. To tam już drugi albo trzeci będzie, to już nieważne, bo każdy będzie miał punkt, jak nie ma Chrisa Harrisa, bo zaliczył upadek. Mm, ostatnie okrążenie na prowadzeniu Woffinden, za nim Jensen i trzeci Thomas Jonasson. Wejście w ostatni łuk, dobra. No i sto osiem w kasku białym wygrywa. Czas pięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dwa setne. Dobra. Okej.
F, przejdź do finału, F do twojego następnego biegu, czyli jadę w półfinale numer dwa. Harris zdobył tylko jeden punkt. Wybieram tor, e, pole startowe numer trzy, białe, bo z niego wygrywam najczęściej. Półfinał numer dwa, jego rywalami są Andreas Jonsson, Nicki Pedersen i Tai Woffinden i Jason Doyle. Już chyba jechałem z tymi zawodnikami. Jeszcze jeden bieg. Okej, no, jedźmy, jedźmy. Żeby Tai Woffinden wygrał w Tampere. No, uwaga. Wystartowali, przyspał start Tai Woffinden, ale on to zaraz nadrobi, no chyba że Pedersen się wywali, ale na szczęście nie. Doyle'a wyprzedziłem. Jeszcze Pedersena numer trzy muszę wyprzedzić. No i po wewnętrznej przy bandzie Pedersena założyłem Jonssona również. Dobra, okej. Na prowadzeniu Tai Woffinden, za nim Andreas Jonsson, trzeci Nicki Pedersen, czwarty Jason Doyle. No Pedersen będzie miał punkt, niech mu będzie. Wolałbym, żeby nie, no ale dobra. O, nad walczy o dwa punkty. U, nie poddaje się. Ale pierwszego miejsca na bank nie będzie, więc o to się nie bójmy. I ostatnie okrążenie na prowadzeniu Tai Woffinden drugi, Andreas Jonsson, trzeci Nicki Pedersen i daleko, daleko za stawką Jason Doyle, który już może wyłączyć silnik i jechać spacerkiem do taśmy. No więc Tai Woffinden znowu z toru białego trzeciego wygra. Dobra, czas pięćdziesiąt osiem przecinek osiemdziesiąt trzy setne. Dobra, i jedziemy finałowy wyścig, w którym nie zobaczymy Pedersena, widzowie, <laughs> haha. Dobra, dla odmiany wybiorę pole startowe numer jeden, co was pewnie zdziwiło. Na torze pierwszym Tai Woffinden, na torze drugim Jarosław Hampel, na torze trzecim Greg Hancock i na torze czwartym Andreas Jonsson. Jechał traktor z dużą przyczepą. Uderzyłem słuchawkami w mikrofon. Bieg finałowy, widzowie. I jedziemy Tampere, ostatni wyścig w Finlandii i wystartowali nawet nie najgorszy start. Hampel, myślałem, że zjedzie z toru, ale jednak zjechał. <laughs> Dobra, na prowadzeniu Greg Hancock, ale to do czasu wyprzedzam numer czterdzieści pięć. Znowu we trójkę jedziemy, czyli ta trójka będzie na y, podium.
No, no niestety Polaka nie zobaczymy na podiumie. Na podiumie, ale Taia Woffindena zobaczymy, Hancocka zobaczymy, Jonssona zobaczymy. No o ile się coś jeszcze tu nie zmieni. Dobra, więc jeszcze jedno okrążenie, sto, sto osiem na spokojnie może jechać już. Jeszcze jedno kółko, ostatnie okrążenie. Dobra. Ja widzowie jestem w domu do końca tygodnia, żebym jeszcze po tym zabiegu doszedł do siebie, znaczy dochodzę już, ale żeby rana się zagoiła. Wejście w ostatni łuk i Tai Woffinden wygrywał czas sześćdziesiąt przecinek zero jeden setne. Czyli wygrywa Tai Woffinden, no i drugie miejsce Jonsson, trzecie Greg Hancock, więc łapeczka, subskrypcja, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku już jutro z prawdopodobnie Eurotrucka, więc hej!